In general, we can say we have the results on our own loft, but we have also the results on other lofts, uh, other lofts, other fanciers, and also we like to compete in one loft races.
Mm.
So at our loft, uh, we have uh, some really good results with uh, first national uh, victories uh, with these trophies as a result. Um, and we have also Olympiad birds uh, with Olympic Eva, for instance. Uh, um, but also important, we uh, like to send birds to one loft races, and we have really some really good results there. For instance, last year in winter we had in Thailand. It's one of the most difficult ones, I think, one loft races in the world.
Very hard.
So I will explain first.
Yeah.
E, czyli e, pokrótce, żeby nie zabrnąć daleko, bo referencji jest tyle, że muszę nadążyć.
Race race in China.
E, gołębie Vercammenów zdobywają rezultaty na różnych płaszczyznach.
In
Jest to gołębnik ich własny, jest to go, są to gołębniki obcych hodowców, gdzie poszedł ich materiał, między innymi u mnie i u wielu innych hodowców.
In Amerika?
I są to również wspólne gołębniki, gdzie gołębie są po prostu pod nadzorem obcych ludzi, gdzie są to gołębie młode, lotowane powiedzmy według różnych kryteriów.
YouTube and so.
Są to gołębniki w Chinach, są to gołębie w Tajlandii, są to różne gołębniki na świecie. I tu właśnie wspomniał o gołębniku w Tajlandii, o którym będzie chciał teraz powiedzieć.
For instance, we won in Thailand. It's one the Thailand one loft race is, for instance, in my eyes, the one of the most difficult one loft races because the weather is really hot and the temperature, a lot of strong headwinds.
Eerste en tweede.
And last year we had the second ace pigeon uh, with the bird from the line of Electro Barco. And the year before we had the first ace pigeon, and that was one of the, uh, according to the organization, the best bird that ever flew there.
Mhm. Mhm.
So that was in Thailand, for instance.
Czyli w Tajlandii, w Tajlandii uważają, że jest <clears throat> najbardziej wymagający wspólny gołębnik, ponieważ gołębie są tam poddawane bardzo dużym naciskom, szczególnie że lotowane są z morza.
In, in China? Oh. Zijn dat ik nog in China. De eerste en tweede.
I po drugie jest bardzo duża wilgotność, bardzo wysoka temperatura i zazwyczaj są loty pod wiatr. I tak w zeszłym roku w tym wspólnym gołębniku tajlandzkim mieli drugiego asa po wszystkich lotach, a rok wcześniej mieli pierwszego asa. I generalnie przez organizatora ten gołąb przed dwóch lat był okrzyknięty jako najlepszy gołąb kiedykolwiek, ponieważ on z wszystkich lotów pojawił się czołowo i nigdy wcześniej gołąb takich rezultatów nie osiągał.
And uh, also a, a very remarkable result in other lofts. Uh, last year we sent young birds born at our loft in Belgium to China to compete in the famous Pioneer lo-, one, uh, lo-, uh, loft race.
Banyan?
Pioneer, it's Pioneer, yeah.
Pioneer, okej.
And it's uh, the, you can win there the, the biggest prize, uh, amount in the world, I think, in pigeon racing.
Mhm.
And in that race, uh, we competed against all other, uh, fanciers from China, from, um, Germany, France, Belgium, Holland, the U S A. And we had there from all the, uh, non-Chinese birds, so from all the foreign birds, we had the first and second ace pigeon.
Poland, okay?
And the people there were really astonished because they said, yeah, it's really remarkable that uh, your birds were born here, they were sent to China when they were really, really young, so it's a very big risk.
Oh.
And nevertheless, they could win first and second ace pigeon. So we were really, yeah, also, yeah, Happy that our birds could prove that they can win in, in difficult circumstances.
Aha. Czyli tutaj jest ten puchar, jest to z bardzo prestiżowego <clears throat> gołębnika Pionier, który znajduje się w Chinach. Jest to najbardziej prestiżowy gołębnik na świecie z największą sumą pieniędzy do wygrania. I gołębie, które były przeznaczone na ten wspólny gołębnik, były zaobrączkowane specjalnymi obrączkami, które zostały tu przysłane z Chin, czyli gołębie zaobrączkowane w Belgii, wysłane wciąż jako młode do Chin, czyli po prostu całkowicie inny koniec świata. Tam były oblatane i były to pierwsze dwa asy, pierwszy i drugi as z gołębi poza terenu Chin, czyli z gołębi takich nadesłanych z, z różnych części świata, z Kanady, z Meksyku, U S A, Europa.
Zeg ik ga we niet restaurant zeggen. Zeggen?
Więc dwa pierwsze asy gołębie, które po prostu były, że tak powiem, z obcych krajów. To po prostu było coś również, czego się, co się wcześniej nigdy nie wydarzyło, więc również właśnie dzięki tak błyskotliwym zwycięstw, zwycię-, zwycięstwom, jak właśnie asy na gołębiach w Tajlandii, czy właśnie w Chinach, to to powoduje, że gołębie są tak atrakcyjne i, i po prostu mają bardzo dużo zapytań o te gołębie.
Wat wil je zeggen? Waarom niet? Ja, niet in het begin, hè. Ja, we zijn gewoon, hè. Dat zeggen. En dan uh, en dan zag dat ik en dat is goede, goede.
Um, and uh, to, to finalize my examples about our results in the One Loft race, so we could also mention the, the one million dollar race in South Africa.
Hmm.
Two years ago, we had there the first, um, winner of the knockout race.
A.
Knockout race is like a special type of ace pigeon, uh, ranking, because every week you have one group and only the top percentage can go to the next round.
Mhm.
I'm doing vision.
And our birds made it to the final race, eh, more than five hundred kilometers, and it came back as first of the remaining group. So, uh, it's also quite special because yeah, in South racing in South Africa
I'm doing vision.
When it was?
two years ago.
A, czyli również kolejne spektakularne osiągnięcie jest to One Loft Race, który również w Polsce bardzo śledzimy. Jest to w Afryce, One Million Dollar Race. E, ich gołąb tam był pierwszym asem w tej tak zwanej opcji knockdown, czyli jest to przez wszystkie loty gołębi, które się w tym klasyfikują, muszą wstawić się w określonym procencie gołębi pierwszych, które przylatują. I ten gołąb właśnie od nich zdobył tam pierwszą nagrodę, także również pokazuje, że gołębie są bardzo wytrwałe i waleczne.
En misschien dat uh, de andere is van een van de stal spektakkels, maar wij hebben niet op dus mij en mij gegeven.
And, uh, yeah, people ask us how, what is your secret to have such, uh, results in One Loft races? But yeah, actually there is really no secret about it. But in general, we can say we never sent children from our famous pigeons to the One Loft races, but also f-, always from new, new, new pigeons, new pairings, young birds that
Nieuw pers.
Mhm.
we want to test and try out, and we send those to the One Loft races.
Dat. Ja.
And yeah, we can. Uh,
I kolejną rzeczą, z którą się spotykają, to jest to, że po tych różnych właśnie takich spektakularnych osiągnięciach, które się wiążą również z dobrymi wygranymi, Ludzie pytają, jaki jest sekret, gdzie tkwi sekret, tajemnica, że po prostu te ich gołębie wysyłane nie w ilości pięćdziesiąt sztuk czy sto, co, co widzimy często, przy, e, zwłaszcza przez Holendrów, e, co jest stosowane, ale oni wysyłają zazwyczaj minimum, czyli te trzy, pięć sztuk e, i te ptaki potrafią właśnie zdobywać takie rezultaty, więc hodowcy pytają, co robicie, że wam to się udaje, a oni to, co robią, to właśnie ku przekorze nigdy nie wysyłają gołębi młodych ze swoich najlepszych gołębi rozpłodowych czy asów lotowych, ale wysyłają zazwyczaj z młodych ptaków, nowe kombinacje, nowe krzyżówki i, i właśnie to te nowe ptaki często osiągają tam właśnie ponadprzeciętne rezultaty.
Yeah. And then uh, I first talk about our success in one loft races, but also uh, the second part was people who race well with our birds, uh, because that's something we are really proud of, because you can have results at your own loft, that's good, that's very nice.
Yeah.
But when people have results with your strain of pigeons on their own loft, that's maybe uh, the, the best you can achieve, because it's a proof that the quality of your birds is good.
Yeah. Yeah.
Uh, and for instance, you, you're the best example, I think, in Poland <laughs> of people who race well, uh, yeah, with our strain of birds.
Yeah. No, czyli, czyli również <clears throat> to, co mówisz, że wspólne gołębniki oczywiście to jest coś, co, co, co bardzo z czego są dumni, ale, ale również są dumni z tego, że nie tylko na ich gołębniku gołębie super latają, ale właśnie odsprzedane w różne ręce. Mówi Lars, że, że ja jestem najlepszym przykładem, gdzie gołębie właśnie z jego gołębnika skrzyżowane z moimi, praktycznie trzy olimpiady z rzędu, e, trzy miejsca medalowe, dwa złote medale, srebrny. A więc po prostu bez jakiegoś specjalnego taj, tajniku, bez jakichś specjalnych metod, po prostu hodowanie, lotowanie i ptaki same potrafią to zrobić bez większych, bez większych, bez większego wysiłku. Yeah, that's remarkable, and I see on my loft that uh, every year I have uh, talented birds from our crossing, let's say.
Mm. Yeah. Yeah, indeed, uh, because I, I think you're the best example, because uh, we have a, a, really, a very good friendship since uh, many years, and uh, I think yeah, you have the you follow up the the trends from our loft you introduce on your loft.
Yeah.
So I think it's for you also <laughs> interesting, because you don't have to yeah get a lot of new strains, because you you follow our trends and then you get the new lines as well on your loft.
Yes. You do the same, yeah.
Yeah.
Czyli to jest to, co Lars mówi, że jestem też dobrym przykładem, bo ja korzystam z ich wiedzy na temat rynku belgijskiego, więc cokolwiek Lars do siebie sprowadza, ja korzystam z jego bazy hodowlanej, nie rozglądam się za, zbyt wiele za jakimiś nowymi nazwa-, nazwiskami, rodzinami, bo oni też pracują na tym, więc sięgając po jego gołębie co rok, co dwa, również e, mimo woli sprowadzam gołębie, które oni nabyli, dołożyli i dlatego ciągle trwa w hodowli że tak powiem, dokładanie nowych genów, nowych zdolności, nowych umiejętności, poprawianie prędkości, poprawianie orientacji. To jest coś, co ciągle hodowca powinien robić.
What is the reason I think why people, yeah, in general breed well from our strain of birds? I think the number one reason is that yeah, in our family we have already pigeons for many, many years. And my father started keeping pigeons when he was seventeen, so it's like a very long tradition of birds.
So it's about uh, forty-five years.
Yeah, something like that. So in the years he could build up his strain, and when we uh, start selecting birds, it's not like that's one, one type of family, another type of family, but it's one family of birds. And I think that is the reason why you can get a higher average quality than if you get only uh, just different families of birds.
Mhm.
It's, it's more difficult to have a higher of a higher average level of birds.
Mhm.
And second of all, um, I think the quality on our birds, on our loft is also quite high, because when you when we race in Antwerp, we live not in the best location, and um, that forces us to breed better birds. Because if we want to win from our competition that lives in a better location with the wind, for instance, and, and so on, we need to breed better birds. We need to have a, a stronger selection of birds.
Selection is uh,
And if you do that many years, I really believe that you get a higher quality of birds uh, than when it's in the opposite way.
Mhm. Czyli, <clears throat> czyli w opinii Larsa e, e, dwa, dwa czynniki są e, e, takie podstawowe, dzięki czemu uważa, że gołębie z ich hodowli sprawdzają się w różnych hodowlach. E, po pierwsze, e, czy po drugie, bo mówię jako drugie, gołębie są bardzo restrykcyjnie selekcjonowane, ponieważ oni leżą ze strony takiej Antwerpii, gdzie nie ma wielu hodowli. Wszyscy są ulokowani ze strony, powiedzmy, wschodniej, większość hodowców, więc zawsze działa wiatr zachodni, który często wieje, powiedzmy, wiadomo, od morza, na korzyść jego konkurentów, więc są zmuszeni, żeby w ich położeniu, na, gdzie są na, powiedzmy, na północnym zachodzie, muszą o wiele mocniej selekcjonować, bardziej pracować, muszą e, e, hodować lepsze gołębie, mocniejsze gołębie, żeby umieć ko- konkurować z hodowcami, którzy leżą piętnaście dwadzieścia kilometrów na, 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 na południowy wschód, powiedzmy, i są w uprzywilejowanym położeniu. To jest ważne. Druga rzecz, również jest bardzo ważna, że hodowla Vercammenów, on jest, Lars akurat od paru lat bardzo zaangażowany, ale hodowlę rozpoczął Jos, jak miał siedemnaście lat, czyli czterdzieści pięć lat, czterdzieści siedem lat hodowla ciągle jest selekcjonowana, de facto gołębie są oparte o ciągle te same ptaki w bliższym lub dalszym pokrewieństwie, do nich się ciągle coś dokłada, ale nie zostawia się gołębi do hodowli, które nigdy nic nie dowiodły. To musi być dziecko wyśmienitych lotników, albo to musi być lotnik sam w sobie, który zdobył wyśmienite rezultaty i jeszcze świetnie się sprawdza w rozpłodzie. Gołąb, który nic nie osiągnął, nie ma prawa znaleźć się w rozpłodzie. Także dzięki tym dwóm czynnikom uważa, że ptaki są po prostu zdolne i ludzie mają z nimi łatwiej. They are not.
We don't keep them, eh? Eh, because
You don't keep them as well in the, the next generations. They are eliminated.
yeah, of course.
Czyli nawet jeżeli gołębie, które, nawet gołębie, które były przeznaczone do rozpłodu, okazały się, że są bezużyteczne, to zarówno one i ich dzieci są po prostu wycofane, żeby nie rozwadniać tych właśnie cech, które są od pokoleń utrwalane, czyli rezultaty, rezultaty, jeżeli nie lotowe, to rozpłodowe, bo po prostu w jednej lub drugiej rzeczy gołąb musi być dobry, żeby tutaj we Wremde po prostu się utrzymał.
Uh, because when we sell, uh, try to, uh, when we breed our from our breeders in winter, uh, we make always a selection which ones are we gonna keep for next year, which ones aren't.
Mm.
And um, yeah, we always are very strict. We see first the breeders that are there, how did they breed the last few years? Uh, because if they did not breed, we eliminate, eliminate them, of course. And then we go and try to look for new breeders. And this is a mixture of two things. First of all, the best racers, uh, they go to the breeding loft. And second of all, and also, also one of our strengths, I think, um, we always breed from our breeders also in the summer, late breds. And some of these late breds, we keep them uh, for two years later then, uh, because they're too young to breed a few months later. We keep them for the breeding loft, and the best from the best breeders, best quality. And often they, they, yeah, they become really good breeders. Like for instance, Barco is an example of a bird born in the summer, and then he's from two thousand one.
Mm. Mm.
First time we bred from him in the winter of two thousand three, and he became a very good breeder. So yeah, a combination of proven racers and, and these late breds from the best ones.
Ja. Aha.
This is how we build up our breeding loft.
Czyli, czyli też kolejnym punktem, gdzie dopatrują się swojego powodzenia właśnie w, w rozpłodzie, a później w dobrym stadzie lotowym, jest to, że jesienią zawsze oceniają stado rozpłodowe i selekcjonują je pod kątem ostatnich dwóch, trzech sezonów. Jeżeli gołąb po prostu wydał, tylko wydał zbyt mało dobrych gołębi albo po prostu nie, nie okazał się naprawdę trafnym wyborem, to jest eliminowany. I w jego miejsce wchodzą najczęściej gołębie, bardzo dobre lotniki, które osiągły dobre rezultaty lotowe, jak również młode, wychowane z najlepszych gołębi rozpłodowych latem. Ale zawsze to jest lato, powiedzmy, sprzed dwa lata do tyłu, czyli Barko jest świetnym przykładem. Jest to młody z lata dwa tysiące pierwszego, a w rozpłodzie się znalazł dopiero w dwa tysiące trzecim roku, bo ocenili, że jest pięknie zbudowany, że ma cechy, które by chcieli utrwalić, więc dopiero Barko dwa lata później, czyli jako już półtorej roczny gołąb, prawie dwuletni, trafił do gołębnika rozpłodowego i od razu praktycznie zaczął wydawać super potomstwo.
Uh, what you can um, advise to, to Polish friends?
Um, maybe I, s- I know something, yeah. Um, in general, I can say I hear people complaining about people, other people who raise a lot of birds. But I don't think that's always an advantage to raise a lot of birds, because the more birds you've got, the more difficult it gets to get them in good condition, and because there are more birds, you need more attention. So if you don't have a lot of time, it's b- better to raise not many birds, but to focus on a group. For instance, with uh, racing hens, if you if you just focus on, on uh, raising hens, you give them a good, uh, yeah, you take good care of them. I think it's better than if you try to keep a lot of birds and raise them and you don't have a lot of time. I think you will have much better results when you just focus on a smaller group. I think it's, uh, it's, it's, it's the best way to have good results.
Mhm. E, <clears throat> Zapytałem Larsa w kwestiach lotowych, co mógłby do, zaradzić, doradzić polskim hodowcom. Spotyka się z tym, że często hodowcy w Polsce, bo i z moich opowieści, może z, z, z gości, którzy go odwiedzają, że w Polsce lotujemy często dużym stadem gołębi i po prostu narzekamy, że mamy ich dużo, że nie mamy czasu, że pracujemy. Więc uważa, że hodowcy, którzy właśnie nie mają czasu, powinni się skupić na mniejszej grupie gołębi. Może to mogą być tylko samczyki albo samiczki. Powinno się nimi dobrze zaopiekować <clears throat> i efekty i rezultaty z pewnością będą lepsze, ponieważ dużo gołębi to jest po prostu dużo pracy i nie, nie można po prostu tego, tego przeskoczyć. To po prostu gołębie potrzebują czasu odpowiedniego, żeby nam dały tą przyjemność, którą oczekujemy. So uh, do you, I've, uh, um, once I heard opinion that uh, you mean you need average time one minute on each pigeon a day. What is your idea?
Um, it depends how you build your loft, because you can design your loft so that you don't need much time to take care of the pigeons. Huh?
Mm.
Uh, that's true, but uh, so I b- don't believe in one minute per pigeon. It really depends about the design of your loft, but it is true.
Mm.
Um, some yeah, if you raise cocks or hens, it it de- it demands a different kind of approach, eh?
Mm.
Because uh, with hens, yeah, sometimes you need yeah. You don't need a lot of work at hens because they're hens, but you need, well, to pay attention that they don't couple up, for instance. But with cocks, it's easier that it, because they don't pair, but you maybe they need more yeah supervision, because yeah cocks are more uh, vulnerable, I think, in general to, to, to difficult weather and so on. So in that in that in that view, they need more more uh, of your time.
Mm.
So it really depends about how you yeah design your loft, about which birds you raise.
Mm.
So it's yeah.
Zapytałem, <clears throat> zapytałem Larsa o jedną rzecz, bo spotkałem się z takim stwierdzeniem, że średnio hodowca, żeby miał dobry rezultat, potrzebuje minutę dziennie na każdego gołębia.
E, I co myśli na ten temat? E, I potwierdził, że na pewno w zależności od metody oraz organizacji gołębnika plus minus e, ten czas może być krótszy lub dłuższy, bo jeżeli będziemy lotowali wyłącznie samiczkami i gołębnik będzie dobrze zorganizowany, no to tego czasu potrzebujemy zużyć mniej, bo samice nie potrzebują takiej opieki. Jeżeli będziemy lotowali samczykami, które są bardziej podatne na różnego rodzaju, nie wiem, trudy lotu, różnego rodzaju walki, problemy, więc trzeba im poświęcić więcej czasu i tak samo przy sprzątaniu, i tak samo przy obserwacji oraz motywowaniu, więc, więc na pewno dużo w tym jest prawdy, że czas to jest coś, co po prostu no, trzeba wiedzieć, ile na co go można przeznaczyć. Gołębie tutaj latają, każda grupa lata raz. Samczyki lotowe latają raz dziennie, samice, młode wcześniejszego lęgu, młode późniejszego lęgu. To i tak są cztery obloty dla każdego, średnio półtorej godziny, więc praktycznie sześć do ośmiu godzin dziennie. No jest dużo pracy przy, przy oblotach. So between six and eight hours a day something's flying around.
More or less, yeah.
Finish that,
So twice a day you cannot do it.
No. It's difficult, yeah, we have different groups, eh, so yeah.
No, no. It's, it's not necessary.
No.
They fly the, with, without cocks, they fly about eleven. The hens about one thirty in the afternoon.
Mhm. Czyli samce o jedenastej, samiczki około pierwszej, później w granicach trzeciej kolejne młode, w granicach piątej kolejne młode. I nie ma potrzeby, żeby latały dwa razy dziennie, raz dziennie jest wystarczające.
That's not important when they fly. You do it every day the same, okay. But when they fly in the morning, always, or they fly after, in, in the noon.
To również jest wskazówka dla hodowców, którzy na przykład pracują, nie mają czasu. Wcale nie muszą robić oblotów dwa razy dziennie, wystarczy raz dziennie, półtorej godziny. Jest to wystarczające dla gołębia. Także na pewno, skoro w takiej hodowli system funkcjonuje już od paru lat, wiem, to śmiało sobie można takie coś zaimportować do własnej hodowli i właśnie raz dziennie, godzinę, półtorej godziny oblotu wystarczające jest.
It's also the, the youngsters, when they fly, the <coughs> olds, the youngsters, eh? When they fly, they fly one hour, one hour thirty. When they, they stop, they fly directly in the loft. Eh?
Aha.
All, not the youngsters, okay, but the older one directly in the loft.
I chodzi też o to, że na przykład takie gołębie zyskują maniery, że nie ma potrzeby dłużej, bo jak gołębie te akurat starszy lęg młodych e, spędza około godzinę, półtorej w powietrzu, latają bardzo ostro i wydajnie, to one są nauczone, że po prostu siadają i od razu wchodzą do gołębnika. E, to też są maniery, które one mają później e, przyspieszyć e, siadanie z lotu. Ten gołąb wie, jak już jest koło domu, nie ma czasu na latanie, łazikowanie, on musi po prostu atakować w antenę, żeby nie tracić cennych sekund.
So I hope everything is clear now with this video. Um, we've tried to explain something more about how we think about our pigeons. And if you have any more questions about our birds, you can always contact us, or you can also contact Marek Trzaska, who's our uh, very good friend and our partner in Poland.
Lars pragnie podziękować za, za wszystkie pytania, które otrzymał i, i, i również to był cel, dlaczego nakręciliśmy ten film, żeby na wiele pytań odpowiedzieć hodowcom i ma nadzieję, że to uczynił. Natomiast jeżeli będą jakiekolwiek jeszcze inne pytania, to można się z nim skontaktować lub ze mną bezpośrednio, ponieważ od wielu lat współpracujemy razem, więc, więc na pewno każdy uzyska pytanie. Jeżeli ktoś w języku angielskim lub niemieckim nie może się skontaktować, to może skontaktować się ze mną.